Siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj ostateczna rozprawa po ostatecznym śledztwie, która ma na celu rozwiązać ostateczną zbrodnię, w której w ostatecznej rozgrywce pokonamy ostatecznego przeciwnika, który jest ostateczną rozpaczą, która wszystko zaplanowała i wymyśliła w tej ostatecznej Akademii Szczytu Nadziei. Tak, z tej strony Jakub, a tutaj ostatnia, szósta rozprawa w Danganronpie, na spolszczeniu, dzięki któremu Monokuma mógł zarechotać po, pol- zarechotać po polsku. Więc tak, jedziemy z tym koksem. Kolejna część rozprawy. Pa, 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 pa. Nie ma na to dowodu. Po prostu wyjaśniam, jak to, jak ja to widzę.
それなのに、あ なたは随分ムキになってる。
Ale wydaje się, że trochę za, z, z, ale wydaje się trochę zaniepokojony po tym, co powiedziałem. Mam rację? Zaniepokojony?
わかってるわ。
Kiedy zaczęliśmy wspomnieć o sali biologicznej, zrobiłeś się strasznie nerwowy.
話は生 物室に。
To dlatego, ponieważ klucz do ujawnień twojej tożsamości kryje się właśnie w tym pomieszczeniu, czyż nie?
あの 生 物室にあ なた の正体を 暴く。
Mówisz o zdemaskowaniu mistrza gry?
あの生 物室にある矛盾点があったの。
Bo widzisz, w sali biologicznej jest pewna nieścisłość. To taka nieścisłość, której nie da się przeoczyć. Nieścisłość w sali biologicznej? Kyoko mówi o... La la la, nie słyszę cię, la la la.
幼稚な妨害ね。
Jak z dzieckiem, zignoruj go. Ej, muszę zebrać się w garść i to przemyśleć. Chodzi o ilość ciał, o ilość ciał. Nieścisłość w sali biologicznej. Kyoko mówi o...
とこ ろで苗木くん、例の 件 に ついて はどう？
Mako... Ej, Makoto, a co mam zrobić z tą jedną rzeczą?
なんだよ。
Jaką rzeczą?
うぷぷ、苗木くんの。
Pupu, a jak myślisz? Mówię o twojej rodzince. Co? <laughs> Pupu, nie mów mi, że zapomniałeś o tym nagraniu.
ぷぷ、忘 れ たわけじゃ ない。あれっ て何 だ ったのかね。
Jak myślisz, jesteś pewien, że twoja rodzinka wciąż jest bezpieczna? Dlaczego o tym w ogóle wspominasz? <laughs> Twoja mama, tata i siostrzyczka? Jak sądzisz, co się z nimi teraz dzieje? Są na tyle bezpieczni, jak ci się wydaje? O ty chuju.
いい加減にしろ。
Przestań o tym wspominać. Przepraszam? Aj, aj. Ale kutas doskonale wiedział, kto zaraz powie prawidłową odpowiedź i wiedział, na kogo uderzyć.
苗木君。
Spokojnie, Makoto, on próbuje cię wkurzyć. Racja, muszę się uspokoić. Oj. O. Racja, muszę się uspokoić. Nie mogę pozwolić, by mnie rozproszył. Wspomniała o tym... Wspomniał, wspomina o tym tylko, bo wie, że zaraz dowiemy się prawdy. Więc jeśli mam go pokonać, muszę mu pokazać, jak bardzo się myli. Ta niezgodność musi być miejscem, miejsce, gdzie nie zgadzały się pewne numerki. Moment prawdy! A.
本当にいいのかな。な、何を言ってるのかね。
Ja gram na najłatwiejszym poziomie, więc raczej nie ma co się stresować.
本 当にい い のかな。な、何を言ってるのかね。
Tak musiałbym zmieniać magazynek, znaczy musiałbym przeładowywać, nie?
まあ。
A tak mam, powiedzmy, a samo się przeładowuje. Ciekawe, czy będę musiał wybrać odpowiedź.
本当にいいのかな。
Na pewno będę, a może nie?
何を 言ってるのかね。
本当にいいのかな。
Ostateczny strzał.
聞こえないよ。
<laughs> Lala. Aha!
そんなわけないじゃない。
<laughs> Ej! Mówię wam, pierw ruszyłem kółeczkiem, żeby sprawdzić, czy są naboje.
本当にい い のかな。
Inne.
聞こえないよ。
Światełka, nie?
これで証明する。
Pierw sprawdziłem, czy są inne naboje, kółeczko nie zareagowało, więc myślałem, że jest tylko jedno, nie? A tu tak... Ale trzeba dwa razy sprawdzać.
生 物室。
Po prostu dwa razy się upewniać. Niespójność, o której mówi Kyoko, to światła.
な、
O czym ty mówisz? Jakie niby światła?
さっきも言ったけど、あの生 物 室に、
Jak już wspomniałem, sala biologiczna robi test na kostnicę.
あの部屋に設置 されてた冷蔵庫
Jej część, jej część jest gigantycz, jej częścią jest gigantyczna lodówka, która tam zainstalowano. Tam też przetrzymywane są ciała tych, którzy umarli.
にな ったみんなが保存 されてるんだ。
そして、あの冷蔵庫 は使用 中の 場合、ラン プ が青。
Jest jakiś, jeśli w jakimś slocie znajduje się ciało, wtedy też zapala się tam niebieska lampka.
つまり青 いランプが点灯して いる冷蔵庫には死体が 入 っている。
Innymi słowy, tam gdzie światełko leży, tam gdzie, tam gdzie światełko, tam leży ciało.
だけど、生物 室で点灯 してい たランプ の 数は全部できゅうこだけだったんだ。
Policzyłem wszystkie światełka, które tam były, wraz z tymi, gdzie było Mukuro. Było ich dziewięć.
それが どうしたんだ？
Ale dlaczego to ma jakieś znaczenie? Możesz mi to streścić tak szybko jak stary?
噛み 砕いてジェ ル状 にして
Dziewięć światełek nie ma sensu, powinno być dziesięć, nie?
これだ。
Jedno więcej.
本来なら点灯し ているは ずのランプの数はじゅっこじゃなきゃ。
Tylko dziesięć! Świateł powinno się świecić. Każda inna liczba jest niewątpliwie podejrzana. Podejrzana dlaczego?
犠牲になったみんなのこ と を思い 出 して
Prościzna. Przypomnij sobie, kto do tej pory umarł i wszystkie, wszystko stanie się jasne. Racja, to jest klucz do rozwiązania tej tajemnicy. Pierwsza umarła Sayaka. Potem Junko była druga. Leon był trzeci. Hichijiro jest jako czwarty. Mondo był piąty. Taka, Taka szósty, Hifuma siódmy. Celestia była ósma. Dziewiąta była Sakura. A dziesiąta powinna być częścią, a dziesiątą ofiarą jest Mukuro. Hmm, czyli łącznie dziesięć osób?
そうなんだ。
Dokładnie, każda inna liczba byłaby podejrzana.
それなのに、生物 室に保管。
Ale zgodnie ze światłami w sali biologicznej było dziewięć ciał. Chcesz powiedzieć, że jedno z ciał po prostu sobie wstało i zniknęło? Rozumiem, mistrz gry zniszczył jedno z ciał, pozbywając się samych dowodu. Ale gdyby faktycznie chciałby to zrobić, to zniszczyłby ciało Mukuro.
黒幕 が証拠隠 滅 するなら、自分 が関 わった ようにだけど、彼 女の死体。
W końcu to ją zabił. Poza tym jej ciało było na swoim miejscu. Czy to czyje ciało zniknęło? Możliwym jest to, że, że nie zniknęło żadne ciało.
消えたわけじゃ ないの。
Ale skoro to prawda, to dlaczego liczba stała się, ta liczba się nie zgadza?
消え てないなら、どうして 死体の 数が合 わない。モノクマの処刑 を含めた殺 人はじゅっかい起きた。
Wliczając egzekucję Monokumy, powinno zginąć dziesięć osób, ale mamy tylko dziewięć ciał. To właśnie konkluzja, którą próbuję wam przedstawić.
全然わかんないよ。
Ja już się pogubiłam. Jak niby liczba ofiar może być mniejsza niż liczba morderstw? Powód, przez który było mniej ciał niż morderstw? Wyjaśnienie większej liczby martwych niż ofiar. Z tego to wynika. Ta sama osoba zginęła dwukrotnie. Było tylko dziewięć morderstw. Ale jak to? Ale jak to jakieś ciało by zginęło dwa razy?
これだ。同じ人物がにかい殺されてるとしたらどうなのかな。
A co jeżeli Mukuro i Junko były do siebie tak w chuj podobne? A co jeżeli ta Junko na początku gry to była naprawdę Mukuro? Znaczy, ja tam jakieś, pamiętam, spoilery przeglądałem, ale kiedy to było? No, w sumie tak ma chuja pamiętam. Pewnie jakbym wszedł na... Bo kiedyś przeglądałem Wikipedię, ale no... W sumie... Ale mają inne nazwiska, ale no... Japo- mogliby po prostu być adoptowane. W różnych rodzinach. A in... Czyli tak naprawdę to Mukuro zginęła, została zadźgana. To ona się sapała, nie Junko. A co jeśli ta osoba zginęła dwukrotnie? Co? Zginęła dwukrotnie?
今までに起きたじゅっか いの殺人、す でに殺され ている人物は
Oficjalnie mamy potwierdzone dziesięć morderstw, ale jedna ofiara mogła być zamordowana raz, a potem raz jeszcze. Zamordowana raz jeszcze, a potem raz jeszcze.
それなら殺 人がじゅっか い起きたとしても犠牲者 は きゅうにんしか いないって。
W takim przypadku mogliśmy widzieć dziesięć morderstw, ale w sali biologicznej jest tylko dziewięć ciał, racja?
それはそう かも しれな いけど。
Technicznie masz rację, ale chyba... Ale i tak to coś takiego można z łatwością wykonać.
間違い。
Tak właśnie było.
もう分か っているようだな。
Miss jakby była tego pewna, więc możesz nam powiedzieć, kto został zabity dwa razy?
そ のにかい 殺 された人物。
To była Mukuro oczywiście. Zanim została zamordowana jako Mukuro Ikusaba, musiała umrzeć jakoś ktoś
彼女は 戦場ムクロ として殺される前。
だからこそ、その死 体は植 物庭 園で見つけら れる前か ら生物 室に。
inny. Znaczy, dlatego właśnie ciało było trzymane w sali biologicznej, aż do momentu, w którym znaleźliśmy je w ogrodzie.
いや いや、そ、そ れはない でしょう。
Nie, nie, nie! To jakiś durny bełkot. Zabita jak?
戦場ムクロは別の というか。
Jako ktoś inny? No weź. Poza tym, za kogo innego niby miałaby umierać?
誰 だよ。それが誰だ ろうが、彼女の 致命傷に 注 目す。
Wystarczy, że rzucimy okiem na śmiertelne rany, a odpowiedź sama nasuwa się na język.
見えてくる わけ。
Nie widzę w tym nic oczywistego.
だって、そん なの。
Ty masz chyba jakieś urojenia. Teraz jak to udowodnić? Plik Monokumy mamy tylko. No, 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 dobra, nie klikam, bo jeszcze coś... Mam dwa serduszka tylko.
戦場ムク ロが別の誰 かとして殺されてるって？
Kim jest osoba, pod którą podszywała się Mukuro?
別の誰かって 前園さやかさんのこと？
Czy to była Sayaka Maiyojo?
江ノ島盾子さん？
A Junko Enoshina?
桑田レ オン、
To była Junko, bo ona została tymi włóczniami, nie?
藤 崎千尋くん、大和田モンドくん、石丸清隆くん、山田一二三くん、セレスティアなんとかさん、
Różnymi. Chizuru Fujika, Mondo... Mondo nie, bo wszystkich innych... <laughs> Celestial jakaś tam.
それとも 大神さく らさん？
A może Saku, Sakura Ogami. Ale te dwie ostatnie kwestie, o co one gadają?
いやい や いや、やっぱにかい殺されたなんてありえないよ。
Nie, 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 nie.
Mukuro umarła od ran, które miała na całym ciele. No. Wybaczcie za małą przerwę. Ech, dostałem wiadomość znowu. Musiałem odpisać. I przy okazji... Dobra, nieważne. Mukuro umarła od ran. No to wiadomo, że to będzie... Dobra, no to wygląda na to, że trzeba zaznaczyć po prostu Junko.
別の誰かって、前園さ江ノ島純子さん、桑田レオン、藤崎寺、大和田門、石丸清、山田ひ、セレスティアなんとか、それとも、大神、いや、やっぱ。
それは違うよ。
Dobra.
江ノ島純、彼女の致 命 傷って戦場
Junko! Czy jej rany nie przypominają tych, które miała Mukuro?
てるって。
Co przez to rozumiesz?
だって 江 ノ島全身をたくさ んの槍 で貫かれて。
Pamiętacie, co się jej stało? Jej ciało zostało przebite przez masę włóczni.
戦 場ムクロの 致 命傷 は全 身にあり、江ノ島 純子の 致 命傷 は
A Mukuro umarła od wielu ran kłutych znajdujących się na całym jej ciele. Kiedy porównamy je do ran, od których umarła Junko, one są podobne?
そう。
Tak!
その二人 の 致命 傷だけが、それが理由。
I tylko ich rany zgadzają się w stu procentach. To wyjaśnia, dlaczego te dwie, te dwa ciała tak naprawdę były
そ れ らの死 体がど、
つまりこういうこと。
jednym. Pozwólcie, że to streszczę.
あの時 全身を無数の槍に 貫か れ、江 ノ島純子 として殺された。
Junko lubi lub ktoś, kto o tym imieniu, została zadźgana kilkoma włóczniami na śmierć.
しばらく 生 物室に 安 置された 後で、
Następnie jej ciało było trzymane w sali biologicznej przez jakiś czas, zanim zostało ponownie wyciągnięte.
今度は 戦 場ムク ロの死体 として俺 たちの前。
Tyle, że tym razem zostało użyte jako ciało Mukuro Ikusaby.
それなら辻 褄も合うよね。
Wszystko pasuje, prawda? Rany na ciele Junko są wręcz takie same. Więc to prawda? Mukuro Junko to ta jedna i ta sama osoba? Zaraz, to znaczy... Co to właściwie znaczy?
犠牲者 の 数は じゅうにんでは なく 実際死んだと思 われていた人間 の中に、実は 生きている。
To oznacza, że nie było dziesięciu ofiar, ale dziewięć. To z kolei oz- również oznacza, że wśród nas żyje osoba, która powinna być martwa. I tą osobą jest mistrz gry. Kto to jest? Kto za tym stoi? Znam już odpowiedź. To Mukuro, ona wciąż żyje. Nie, to Junko.
あいつは 最初に殺さ、
Wzięła ciało Junko.
自分が死んだ と
I potem zrobiła tak, by wyglądało za to, że ona zginęła.
つまり、
Więc to Mukuro wciąż żyje, to musi być ona. Milczysz, to znaczy, że muszę mieć rację. Mam rację, co nie? Mukuro nadal żyje? Czyli osoba, która umarła, jest Junko, ale... Ale czy na pewno? Nie, nie ma takiej mowy. Nie ma, nie ma mowy. A, Dawata dalej, dobra. Śmiertelny profil. Profil Mukuro.
私たちが植物 庭園で見つけた死体。
Ciało, które znaleźliśmy w ogrodzie,
あ、あれは戦場ムクロじゃないのよ。
to nie była Mukuro.
じゃあ戦場ムクロって 生き てるの？
Czyli ona wciąż żyje?
そ、そうよ。江 ノ島の死体 を自分に 見せ かけることでね。
Dokładnie, sprawdziliśmy, że ciało Junko wygląda jak ona.
つまり、戦 場ムクロこそ が黒 幕の正体よ。
Więc prawdziwa tożsamość mistrza gry to Mukuro. Nie. Co ty na to, Monoku Monokuma? Poddajesz się?
しーん。
Nie, za, za, nie, nie. Czekaj, jakie mamy teraz naboje?
私たちが植物庭園で見つけた死体。
Chyba o profil chodzi, nie?
あ、あれは戦場ムクロじゃないのよ。
To nie była Mukuro.
じゃ あ 戦場ムクロって生きてるの？
Jak to nie była Mukuro?
そ、そうよ。江ノ島の死体を自分に見せかけることでね。つまり、戦場ムクロこそが黒幕の正体よ。
どうだモノクマ、観念しろ。
私たちが植物庭園で見つけた死体、あ、あれは戦場ムクロじゃないのよ。
じゃあ戦場ムクロって生きてるの？
A śmiertelne rany, co to mówi? Śmiertelne rany.
そ、そうよ。江ノ島の死体を自分に見せかけ、
A profil? Co mówi? No nie no, rany wskazują, że to była ona, nie? A profil? Co mówił profil jeszcze raz? No nie no, Kyoko powiedziała, że ciało w sali biologicznej pasuje do opisu z profilu.
つまり、戦場ムク ロ
To nie może być.
どうだモノクマ。
私 たちが植物庭園で見つ けた死体。
Ale co mam użyć? Plik Monokumy nie pasuje. Śmiertelna rany.
あ、あれは戦場ムクロじゃないのよ。
Jak nie było?
じゃあ戦、そうよ。
No profil, nie? No przecież potwierdziła, że...
つまり戦場。
どうだモノクマ。
ひーん。
私たちが植物庭園で見、あ、あれは戦場ム
それは違う。
Wiecie, to było takie proste, że zgłupiałem, no bo... To, to było oczywiste po prostu, zgłupiałem, nie?
植物庭園で見つけた死 体 は間違いなく戦場ムクロだったはずだよ。
Co na pewno mam to użyć. Dobra. Nie, ciało, które znaleźliśmy w ogrodzie, z pewnością należało do Mukuro, możemy być tego pewni.
だってあの死体の 特徴は戦 場ム クロ、そうだよね。
Wygląd i wymiary jej ciała pasują idealnie do opisu.
戦場ムクロの身 長はひゃ くろくじゅう きゅうセンチ、体 重はよんじゅ うよんキロ。
Prawda, Kyoko? Wzrost oko około stu sześćdziesięciu dziewięciu centymetrów, waga około czterdziestu czterech kilogramów, wymiary osiemdziesiąt, pięćdziesiąt pięć, pięćdziesiąt dwa. Wszystko jej profilu jest zgodne z
あの死 体と
それにフェン リルのタトゥーの件も。
ciało. Miała też tatuaż Fenrira, nie ma wątpliwości, że to ona.
で、で も戦 場 ムクロじ ゃないと なると。
Ale jeżeli Mukuro nie jest mistrzem gry, to kto, to, to kto wciąż żyje? Ktoś, ktoś z nas uporo-, upozorował swoją śmierć i dzięki temu nadal żyje. Tylko jedna osoba mogła to zrobić. Gdzie jest jej zdjęcie? Więc... Sakura? Jezu, nie widziałem.
これが僕の答えだ。江ノ島純。
Junko wciąż żyje, to jedyne wytłumaczenie.
本当に そう。
Jesteś tego pewien? He?
確かに 戦場ムク ロ が死んでい る以上、他
Przyznaję, że jeżeli Mukuro nie żyje, żyjąca Junko wydaje się jedynym wyjaśnieniem.
だが、江 ノ島純 子は俺たちの目 の
Ale widzieliście, jak, jak została przebita? Zginęła na naszych oczach.
江ノ島 純子 が生き て いるとなると、あの 死は演技 だった。
Jeżeli Junko wciąż żyje, to śmierć, to, którą widział każdy z nas, było czymś w rodzaju fikcji. Nie, nie było.
江ノ島純子の死は、お前自身も確認してい たはずだぞ。
Paznokcie. Miała umalowane, nie? A ofiara też miała umalowane. Ale sam powiedziałeś, potwierdziłeś, że nie żyje, czyż nie? Kiedy o tym wspomniałeś? Położyłem swoją dłoń na martwym ciele Junko. Sprawdziłem jej puls, czy oddycha, tak jak robi się to w filmach, ale... Ona naprawdę nie żyje. Nie wiem, co mam powiedzieć, po prostu odeszła.
Sprawdzałem dokładnie, z pewnością mogę powiedzieć tylko jedno. Umarła, nie ma co tego wątpliwości, Junko nie żyje. Więc pomysł, że ona wciąż może żyć, musi być zły. Czyli cofa swoje poprzednie słowa?
うぷせ
Wiem, że starasz się jakoś wysunąć jakieś celne argumenty, jednak na razie to są ono dupę potłuc.
苗木 君の推理は。
Ha, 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 nie gorzej już nie mogłeś. Wynik tej sprawy nie został jeszcze przesądzony, ha?
苗木君まだ諦 めてない。
Nie poddaj się jeszcze, nie poddaj się jeszcze, prawda, Makoto? No oczywiście, że nie, nie poddam się tak łatwo.
諦めな いの は結 構だが、この 問題、江ノ島は間 違いなく死んでる。
Cieszę się, widząc twój entuzjazm, ale jak mamy poradzić sobie z tym problemem? Junko z pewnością nie żyje, Mukuro również z pewnością nie żyje. Obie są martwie, tak? Więc nie widzę, nie widzę, jak któraś z nich miała przeżyć.
だったら逆に 考 えて、え？
Myślę, że trzeba spojrzeć na to z innej perspektywy. Z innej perspektywy? Załóżmy, że wciąż, że Junko wciąż żyje.
江ノ 島純子 は 生きている。
Jeżeli tak, to jak udało jej się przeżyć? Jak Junko udało się przeżyć? Sam sprawdzałem, dobra, dobra. Ale istnieje jakiś sposób, by mogła przeżyć? Czy to oznacza, że Junko wcale nie była tą, która zginęła? Może to nie była ona, a ktoś zupełnie inny. Podmiana? Hmm. Mogą być dwa razy.
そうか、分かったぞ。
Mogą być dwa razy te same.
そうだ。
To musi być to! Co jeśli ona zamieniła się z kimś miejscami?
江ノ島入れ替わつまり、彼女は槍で 貫 かれて 殺される 前 に戦場ムクロとさ。
Zamieniła się miejscami? Racja! Zanim włócznie ją zabiły, mogła zamienić się z kimś miejscem. A dokładniej Mokurą i Kusabą.
それなら、後で 再利用。
To tłumaczy, skąd wzięło się ciało Mukuro.
その身体的 特徴も 戦場ムク ロのプロフィールと。
Właśnie dlatego wymiary ciała pasują do profilu Mukuro, racja? Nic nie wiem na temat tej zamiany miejsc, ale... To Junko została zadźgana na, na śmierć, prawda?
そ、それ に入 れ替 わったって。
Właśnie mówisz, że to one zamieniły się miejscami? Kiedy mogły to zrobić?
こ、殺 される瞬 間に忍者。
Tuż przed śmiercią? Użyła jakiejś techniki niczym prawdziwy ninja?
そっか。
Toko ma rację, one nie mogły od tak zamienić się miejscami.
入れ 替 わ るにし ても、じゃあやっぱ。
To chyba błędny trop. Musi być jakieś wyjaśnienie. Z pewnością istniał moment od samego początku. Od samego początku.
あの
Ta dwójka była zamieniona miejscami od samego początku. Co od samego początku?
僕たちが最 初 に会った時、その時すでに二 人が 入れ替わ、
Tak, od naszego pierwszego spotkania. Skoro wtedy się zamieniły,
殺される 瞬間に入れ替 わる必要 もないはず
to nie musiałoby tego robić w chwili śmierci, prawda?
だ。だって、あそ こで殺された のは
To oznacza, że osobą, którą widzieliśmy w tamtym momencie, była Mukuro. Chwila, czyli ta Junko, którą poznaliśmy na początku? To tak naprawdę była Mukuro? To my ją już ją spotkaliśmy? Przecież prowadziłam z nią normalną
私普通に話し
俺たちは互いの 素性を知 ら ないままである。
rozmowę. Kiedy raz, pierwszy raz się spotkaliśmy, nikt jeszcze do końca nie wiedział, z kim ma do czynienia.
だから、戦場 ムクロが江 ノ島純子 を名乗、
Tak więc Mukuro mogła nam z łatwością powiedzieć, że nazywa się Junko.
それに気 づく ことは不可能だ。
A my nawet nie zauważyliśmy żadnej różnicy.
そうやっ て二 人は最初か ら入れ替わ って いたということか。
Ten fakt powoli im, ten fakt pozwolił im zamienić się miejscami od samego początku.
でもさ、戦 場ム クロ。
Chwila, ale Mukuro miała ten tatuaż na jednej dłoni, racja?
だけど、
Junko nigdy takiego nie miała, co nie?
と、フ ァ ンデー シ ョンでも 使って隠して、それが爆発と消化だっ たんだ。
Mogła go ukryć za pomocą podkładu lub czegoś podobnego. Jeżeli to zrobiła, to po ugaszeniu ciała podkład zwyczajnie się rozpłynął, odsłaniając tatuaż.
タ トゥーがあらわにな ったんじゃないかしら。ついでに言えば、戦場 ムクロの死体に、
Ponadto martwa Mukuro miała sztuczne paznokcie.
あの時 の 彼女と同じ、赤い付 け爪だったはずよ。
To te same sztuczne pas- czerwone paznokcie, która nosiła Junko, kiedy spotkała się z nami po raz pierwszy.
で、でも、
Ale jeżeli naprawdę używała podkładu, racja, nawet jeżeli nie miała tatuażu na ręce, nie mogłam powiedzieć, że to nie Mukuro.
手の 甲 にタトゥー がない。戦場ム クロだから、苗 木 君 を襲撃 し た人物を特定するさ。
Cieszy mnie jednak fakt, że nikt nie zauważył tej luki w logice, kiedy próbowaliśmy rozpracować, kto zaatakował Makoto.
あなた は残念だった わね、モノクマ。
To już koniec, Monokuma, z tego, z tego już się nie wykręcisz.
今、
Zaraz, te, te całe podchody były, były ustawione od samego początku?
それにして も なか なか手の込んだ計 画だ。
Jeżeli to prawda, to z pewnością już całkiem, że jest całkiem skomplikowany plan, żeby sprawić, by Mukuro udawała Junko.
戦場 ムクロに 江ノ島純。
そこまで手の込んだ計 画が 可能だ。
Tak skomplikowany plan mógł zadziałać tylko wtedy, kiedy dwie strony ze sobą współpracowały.
そ の二人が
ここに絶望である
Więc Mukuro, ostateczna rozpacz, połączyła siły z kimś takim jak ona. W takim razie możemy stwierdzić, że Junko również jest ostateczną rozpaczą.
江ノ 島 純子も。
どうしたの？
Co się stało?
反論
Straciłeś wolę walki?
ビビってるだけだよ。
Chyba po prostu się boi.
ビビるビ ビる。
Boi? Czego mam się niby bać?
怯えや恐怖。
Strach jest stanem emocjonalnym, który idzie w parze z nadzieją.
それは 希 望があ るからこそ抱く感情。
Moja egzystencja opiera się jedynie na rozpaczy, dlatego pojęcie strachu jest dla mnie
絶 望しか ない僕。
それならなぜ 黙っている？
obce. To dlaczego nic nie mówisz?
だってさ、バカ バ カしいん だ もん。
Bo to jakieś brednie, że niby Junko jest moją ukrytą tożsamością?
ぷぷぷ。
Pu, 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 jeszcze czego?
だったら、お前は どう して。
To czemu próbujesz ukryć jej prawdziwą tożsamość?
僕が江ノ島 さんの素性を隠いつそんな。
Próbuję ukryć tożsamość Junko? Od kiedy niby? Nadal nie chce się przyznać. Może próbować nas oszukiwać, to nie ma znaczenia. Ja i tak wszystko wiem. Monokuma próbował ukryć tożsamość Junko nie tylko raz, lecz dwukrotnie. Zrobił to podczas ostatniego śledztwa. Ej, ja nie wiem! Profi? To nie. To nie. To? Ej, no, to, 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 to.
しまった。
Ej, no. O ja pierdolę. To może o rany chodzi. No bo dostała w łeb i dźgnięta. Żeby może rany były tylko po to, żeby ukryć. To ja nie wiem.
僕たちは
Tak.
ここで諦めたりしないぞ。あの二人は。
え？さ、
Powód... Powód, dla której... No dobra, musimy to przeklikać, nie? To co, były siostrami? No ale... No, no dobra, no ale to nie ma, nie ma żadnego dowodu na to, że były siostrami.
しまった。
Ja tak przepraszam, ale no... Plik? Ja pierdzielę. To by nie ma znaczenia. Wszystkie rzeczy związane z Kyoko nie ma znaczenia. Jedna rzecz, zdjęcia, no ze zdjęć nic nie wynika. No chyba tylko to zostało, nie? Tylko tu jeszcze byłaby Mukuro.
これだ。
O ja pierdolę.
学園長との面 談の録音し たディーブイディー。
Kiedy byłem w pokoju nagrań, o, ej, on nam przerwał.
僕が視 聴室 であれを見てた時。
No właśnie, on nam przerwał. I nie było powiedziane, że Makoto widział Mukuro. Kiedy byłem w pokoju nagrań, oglądałem nagrania naszych wywiadów z dyrektorem. To nie tylko monitor otwarł... Aha, tu że, że się zaciął. Co się... Dobra, no. Dobra, dobra, tu jest wspominka, że on zawiesił.
あの時お前は、わざ とデ ィーブイディー を本 物の江ノ 島純子にす。
Sprawiłeś, że nie, nie obejrzałem tego nagrania do końca, a powodem tego było, że nie chciałeś, żebym zobaczył prawdziwą Junko, tak?
そうか。
No tak, jeżeli na tym nagraniu byli wszyscy, to Junko też pewno się tam się
みんな が 映ったディー ブイ ディーなら、
そこで苗 木が私たち が最初に会 った江ノ島ちゃん が偽 物だっ てバレちゃうからだね。
pokazała. Gdyby Makoto zobaczył prawdziwą Junko, byłoby to z- zupełnie oczywiste, że ta Junko, którą poznaliśmy, tylko była pod, pod, się tylko pod nią podszywała.
そんなの
Ta cała przerwa w zasilaniu była zwykłym zbiegiem okoliczności. W żadnym wypadku mistrz gry musiał majstrować przy zasilaniu. I to nie jedyny raz, kiedy próbował ukryć jej tożsamość. Mistrz gry próbował jeszcze raz ukryć jej dowód. Muszę to ukazać.
Moment prawdy. Ja pierdolę. Raz? Nie. Teraz będzie trzeba przejrzeć naboje szybko. Ja pierdzielę. Trochę mam przerwy, więc będę mógł w teorii, jeżeli nie będzie ich, nie wiem, z dziesięciu, to będę mógł nawet wszystkie naraz wystrzelić. Znaczy po kolei każdy, nie? Ze wszystkich zaoferowanych.
何さ、何なのさ。
Ja pierdolę.
くま。何さ、何なのさ。本当にいいのかな。はしゃいじゃって。そんなわけないじゃない。くま。くま。そんなわけないじゃない。
Zdjęcie? Nie wiem. To albo...
これで証明するよ。
Zdjęcie? Teraz zdjęcie było potrzebne.
お前が隠そうとしたのは ディーブイデ ィーだけじゃない。
Nagranie nie było jedyną rzeczą, którą próbowałeś zatuszować.
こ の 集合写真もそう。
Zrobiłeś to samo ze grupowymi zdjęciami. Och!
さっきみんな に 配られた 写 真を見比 べ てると、これらの集合 写真に強調 して見られる。
Zauważyłem to chwilę temu, kiedy rzuciłem okiem na wszystkie zdjęcia na tym samym momencie. Każda fotografia ma jeden wspólny nietypowy szczegół.
何が不 自然だっての。
Co było w nim takiego nietypowego? Nietypowy, ale powtarzający się szczegół. Chodzi o to, że na każdym momencie Junko było, miała zakrytą twarz. A Mukuro już nie. Czyli to, co wcześniej zauważyłem. Yeah!
これだ。江ノ島純子、彼女の顔だけ はど の写真にも共通して写ってなか ったんだ。
Twarz Junko. Ten szczegół, który łączy w każde grupowe zdjęcie, to fakt, że nie widać tutaj jej twarzy. Ta Sakura. <laughs> Ciężko uwierzyć, że przypadkiem na każdym z tych zdjęć akurat ta jedna osoba ma zakrytą twarz, nie sądzicie?
一枚 も写 ってないなんて、こ んなの どう考 えても 不自然 すぎる。それにこ の写 真には この時二人はま だ入れ替わって なかった。
A w dodatku na wszystkich zdjęciach Mukuro jest w pełni widoczna. Mówiąc inaczej, w momencie robienia zdjęć ta dwójka dalej się nie zamieniała.
だとすると、ここ で顔 を隠してい る江ノ島 純子は間違 いなく本だからこそ、お前は江 ノ島純子 の顔、ここで江ノ島純子 の 顔が見え ていたら僕たちにバ レ てし まうから。
Mając to wszystko na uwadze, nie ma wątpliwości, że dziewczyną, która ukryła swoją twarz, jest prawdziwa Junko. Dlatego właśnie dostaliśmy zdjęcia, na których nie pokazuje swojej twarzy. A różni się czymś mocno? Może o co chodzi o, może tu chodzi o oczy, wiecie? O kolor oczów. Gdyby mogli zobaczyć jej prawdziwą twarz, to okazałoby się,
この 集合写真 に 写っている 江ノ島
że Junko ze zdjęć nie jest tą samą, którą poznaliśmy.
ナド
Xanadu!
すべて大江ノ島純 子戦場
Wierzę, że wszystko, co powiedział Makoto, jest prawdą. Junko i Mukuro zamieniły się miejscami, zanim jeszcze je poznaliśmy.
そして 入れ替わ った戦場 ムクロを殺す こと で自 分が死んだと見せかけた 本物の 江ノ島 純子を
Więc zabiła Mukuro, którą przez ten cały, przez ten cały czas udawała Junko, fabrykując tym samym swoją śmierć. Jednak prawdziwa Junko nadal żyje.
その彼女 こそ、殺 し合い学園 の超高 校 級の絶 望と呼ばれる 黒幕の正体。
I to właśnie ona stoi za tym wszystkim, za zabójcą Grom. To ona jest prawdziwym mistrzem gry i jednocześnie ostateczną rozpaczą.
ナド。
Xanadu razy dwa!
これで黒 幕の正体、その犯行は明らかになった。
W ten sposób tożsamość zbro- i zbrodnie mistrza gry zostały ujawnione. Ja w tym momencie zakończę rozprawę i... Znaczy, dokończę ten odcineczek i będę kończył w ostatnim odcineczku. Widzimy się za chwilę.